Okej, także witam Was serdecznie po przerwie i osoby, które ewentualnie oglądają nas też online. I dzisiaj chcie, będziemy kontynuować temat ośmiu światowych wiatrów i być może a, pamiętacie, że tydzień temu Michał mówił o przyjemności i o bólu, a wcześniej Kshantipala opowiadał o mm, sławie i niesławie, stracie i zysku, i pochwale i krytyce. I mówiliśmy o tym, że te światowe wiatry można byłoby usystematyzować też w zupełnie inny sposób i można byłoby też samemu znaleźć inne pary bardzo silnych emocji, które, nim, które nami targają. Generalnie rzecz biorąc, ze światowymi wiatrami jest tak, że one cały czas wieją. I to jest chyba pierwsza rzecz, o której warto pamiętać. Wcześniej czy później, a w zasadzie cały czas jesteśmy wystawieni na ich działanie. Nie wiem, jak, jak, jak budzicie się rano, to czy budzicie się rano z takim poczuciem wspaniale, kolejny dzień? Lub też z zupełnie innym odczuciem, no nie. I, i tak, dokładnie. Ale to jest właśnie jeden z takich przykładów. Te wiatry po prostu są cały czas obecne i y, y, warto o tym y, pamiętać. A dzisiaj chciałem opowiedzieć wam o jednej takiej historii z życia Buddy. To jest taka historia opowiadana w tym jego takiej his- historii mitologicznej jego życia. To, co się wydarzyło zaraz przed oświeceniem. I na bazie tej historii chciałbym powiedzieć, jakie z tego możemy wyciągnąć ewentualnie nauki, które być może pomogą nam żeglować na tych ośmiu światowych wiatrach. Więc ta historia wydarzyła się tuż przed oświeceniem. I Budda siedział pod drzewem Bodhi I w pewnym momencie zdał sobie sprawę, że nadciąga armia, która ma na celu go wytrącić z medytacji. I ta armia, ona należała do takiej postaci mitycznej, która nazywa się Mara. Mara, o Marze możemy, czy tą postać możemy rozumieć jako nasze ego w takiej najbardziej ofensywnej, złośliwej, najtrudniejszej formie. Um, I ta armia nadciągała i w pewnym momencie zaczęła ta armia atakować Buddę. I Budda siedział w medytacji, a w jego kierunku zaczęły lecieć różnego rodzaju kamienie, głazy, drzewa, włócznie, a on sobie siedział. Nie? I to leciało w jego kierunku. I co się wydarzyło, że częstokroć na wizerunkach Buddów i bodhisattvów widać taką aurę, która się roztacza wokół, wokół nich. Czasami widzimy jedną aurę, czasami są dwie aury, aura wokół głowy i taka większa aura wokół ciała. I w momencie, kiedy te głazy, włócznie, drzewa rzucane w jego stronę dotknęły tej, tej aury, zamieniły się w kwiaty i wokół niego spadł deszcz, deszcz kwiatów. I to jest historia, która w tym, mitycz, w tym mitycznym życiu w ten sposób jest przedstawiana. I ja bardzo lubię tą, tą historię i ona może być na pewno rozumiana na wiele sposobów, na pewno ma wiele warstw, nad którymi można się zastanawiać, ale dzisiaj chciałem, żebyśmy zwrócili uwagę na te trzy aspekty tej historii i później o tym sobie porozmawiamy w grupach. Więc pierwsza, a pierwsza taka rzecz, która pojawia się w tej historii, to jest to, że kiedy w kierunku Buddy lecą mm, te pociski, włócznie, głazy, a on a nic nie robi. On nie wstaje i nie, nie ucieka, ani również nie y, stara się chwytać to, co mm, spadło gdzieś obok niego i odrzucać, tylko po prostu sobie siedzi. I teraz jest pytanie, co, co to może oznaczać? Jeden taki sposób y, mm, w który moglibyśmy to rozumieć, to, to jest ten moment, kiedy my zaczynamy powoli rozwijać świadomość. W buddyzmie jest powiedziane, że jeśli nie ma świadomości, nie ma możliwości wyboru, jeśli nie ma świadomości, nie ma wolności. Więc to, co na samym początku możemy zacząć się uczyć, czego tak powoli się uczymy a w naszej praktyce, to jest ta umiejętność kreowania takiej przestrzeni pomiędzy tym, co jest w naszym doświadczeniu, a naszą reakcją. Na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, gdzie ktoś mówi nam coś takiego, co jest dla nas nieprzyjemne. Więc to jest być może tego rodzaju pocisk, który leci w naszym kierunku. Więc taka pierwsza rzecz, którą my uczymy się, to jest, to jest po prostu, żeby zauważyć, że ta nieprzyjemna rzecz, która została wypowiedziana, ona po prostu jest dla nas nieprzyjemna. Żeby to zauważyć, żeby mieć tą przestrzeń pomiędzy tym, co nas dotyka, a naszą reakcją. I częstokroć też tak dzieje się w medytacji, kiedy siedzimy i być może nie spotykamy się z całą armią Mary, bo być może nie jesteśmy na tym poziomie praktyki, żeby Mara zdecydował wytoczyć całą armię przeciwko nam, ale od czasu do czasu, kiedy siedzimy w medytacji, lecą w naszym kierunku jakieś nieprzyjemne rzeczy. I wtedy jest pytanie, co my możemy zrobić. Więc ta pierwsza rzecz, którą możemy zrobić, to zdajemy sobie sprawę, co się tak naprawdę dzieje. Że kiedy jest nieprzyjemnie w medytacji, teraz akurat mówię o medytacji, to po prostu zdajemy sobie z tego sprawę. I to jest bardzo ważny punkt, ponieważ czy my to na to zwrócimy uwagę, czy też nie, to to po prostu jest obecne. Tak czy tak ta energia jest. Więc pierwsza rzecz, a, którą, a, której powoli uczymy, uczymy się, to budować tą świadomość wokół naszego doświadczenia. Być może pamiętacie, że swego czasu, kiedy omawialiśmy koło życia, mówiliśmy o takim miejscu na kole życia, gdzie um, mamy kontakt z, z jakimś bodźcem, a, dlatego że mamy zmysły, my a, ten, ten kontakt w jakiś sposób odczuwamy. Więc ten bodziec może być na przykład bodźcem a, wzrokowym. Widzimy coś, co jest dla nas a, przyjemne. I y, więc nasza reakcja na to będzie najprawdopodobniej taka, że my będziemy chcieli więcej tego, co jest dla nas przyjemne, więc widzieć więcej a, tych rzeczy, które nam sprawiają przyjemność. Jeżeli to jest y, smak, będziemy chcieli więcej mieć tego, co nam, a, co nam smakuje. I tak w zasadzie z każdym, z każdym bodźcem. A, ale kiedy sytuacja się zmienia i ten bodziec jest dla nas nieprzyjemny, to będziemy chcieli jak najmniej a, tego bodźca i będziemy starali się to y, odepchnąć. Więc w tej naszej y, praktyce pierwsza taka rzecz, którą, y, którą, y, której się uczymy, to jest właśnie umiejętność zwrócenia uwagi na to, co jest przyjemne, co jest nieprzyjemne i wtedy w tej, jeżeli jest ta przestrzeń, jeżeli sobie wyobrazimy, że jesteśmy my i tu jest to nasze doświadczenie, to w tej przestrzeni my możemy wtedy podjąć jakąś decyzję. Więc jeżeli jest ta przestrzeń, my mamy możliwość kreatywnej odpowiedzi na ten bodziec. Jeżeli tej przestrzeni nie ma, to my po prostu y, odpowiadamy na ten bodziec w sposób y, bardzo automatyczny, w taki sposób, jak y, do tego jesteśmy przyzwyczajeni i to jest po prostu akcja, reakcja. Więc to jest pierwsza rzecz, która tak nasuwa się, kiedy myślimy o tej historii y, spotkania Buddy z Marą. Druga rzecz, która też jest taka charakterystyczna, to jest fakt, że te pociski, głazy, włócznie, które lecą w kierunku Buddy, one kiedy dotykają tej aury wokół niego, one zmieniają się w kwiaty. I to jest jeden z takich najpiękniejszych obrazów w buddyzmie, tak w moim, w moim mniemaniu, i z, i z niego wynika bardzo ważna nauka. I ta nauka dotyczy tego, że jakiekolwiek by to doświadczenie nie było, to to, co możemy zrobić, to po prostu możemy być życzliwi. To jest, to jest innymi słowy metta. Tak jak w pierwszym, w tej naszej pierwszej refleksji o, rozwi- o rozwijaniu tej, przy, przepraszam, o, przy rozwijaniu tej przestrzeni uważności, przy rozwijaniu świadomości, to możemy powiedzieć, że my integrujemy siebie. To jest ten proces integracji umysłu, gdzie my wiemy dokładnie, jakie rzeczy na nas w jaki sposób działają, jakie reakcje dane rzeczy w nas mogą wywołać. A ta druga refleksja związana z życzliwością to jest ten etap, kiedy my zaczynamy również rozwijać pozytywne emocje. Kiedy nasza reakcja na to, co, co nam się przydarza, jest, jest życzliwością. I to jest ważna też informacja, bo kiedy siedzimy w medytacji i spotykamy się z czymś, co jest dla nas trudne, to najprawdopodobniej jedną z takich najlepszych rzeczy, którą możemy wtedy zrobić, to postarać się otworzyć serce na tą trudność. Co jak najprawdopodobniej wielu z nas zdaje sobie z tego sprawę, nie jest łatwe. Kiedy coś nas boli, czy to fizycznie, czy to emocjonalnie, jest bardzo trudno się na to otworzyć. Ale ta nauka do tego nas zachęca, ponieważ życzliwość jest czymś, co ma taką jakąś magiczną cechę, która pozwala to doświadczenie zmienić. A w jakiś sposób to, co, czego doświadczamy, staje się mm, Możemy to w jakiś sposób unieść. I oczywiście jest cała, cała droga tej uczenia się tej życzliwości od takich chwil, gdzie, gdzie po prostu jest to prawie że niemożliwe i uczymy się tej życzliwości na takich małych rzeczach, ale powoli, powoli zaczyna się w nas rozwijać taka umiejętność przyjmowania coraz większych, a, coraz większych rzeczy a, mm, z życzliwością. I mm, oczywiście w tych wszystkich sytuacjach światowych wiatrów, które pojawiają się, tak jak powiedzieliśmy, są obecne cały czas, będą momenty, kiedy, kiedy z tą życzliwością będziemy potrafili coś przyjąć. Będą takie momenty, kiedy rzeczywiście to nam się nie uda, ale jest to też taka praktyka, która krok po kroku pozwala nam się w tym trenować. Więc ta druga refleksja związana z tą historią dotyczy rozwijania życzliwości. I jeszcze wracając raz do medytacji, to czasami jest naprawdę jedyna rzecz, którą a, możemy zrobić. Siedzimy i targają nami um, różnego rodzaju a, emocje, a tak naprawdę y, czasami byśmy chcieli wstać, w ogóle przestać medytować, wyjść i a, mm, rozwijając tą życzliwość, siedząc z tą życzliwością, po prostu otwieramy powoli serce i zaczynamy się a, uczyć, jak być z tym, co, a, co jest, co jest trudne. Więc to jest taka druga, druga rzecz. A trzecia rzecz, którą, na którą mo- możemy też zwrócić uwagę, to jest to, że Budda siedząc w medytacji zaczął też zauważać, że rzeczy cały czas pojawiają się, a, a przemijają, znowu pojawiają się, znowu a, y, przemijają. I zauważył też, że jeżeli nie wchodzi on w reakcję z tym, co się wydarza, nie reaguje w taki sposób y, y, nawykowy, reaktywny, to te rzeczy po prostu powoli, powoli a, zaczynają a, zanikać. Więc to jest y, ta nauka o y, ciągłej zmianie, że wszystko cały czas ulega y, nieprzerwanej, nieprzerwanej zmianie. Wszystko cały czas, y, cały czas płynie.
A, ale zauważył też, oprócz tego, y, rzecz, że nie tylko rzeczy, które wydarzają się w jego świecie zewnętrznym, cały czas ulegają, ulegają zmianie, ale zauważył też, że on sam podlega dokładnie tym samym prawom. To, co się pojawia w jego do, doświadczeniu, że on sam też podlega temu, a, temu samemu prawu, prawu nieustającej, nieustającej zmiany. I y, bardzo często y, zauważamy, że y, nam jest trudno w ogóle to y, utrzymać taką świadomość y, nieprzerwalnego takiego a, przepływu. I y, czasami y, można byłoby powiedzieć, że to, co my staramy się w życiu zrobić, to zbudować taką bezpieczną przystań, czy taką bezpieczną fortecę, gdzie w jakiś sposób chcielibyśmy na chwilę tą zmianę a, zatrzymać. I, y, i budujemy swoistego rodzaju a, zamek, który, y, który w jakiś sposób ma nam zapewnić poczucie bezpieczeństwa. I te zamki są różnego rodzaju, um, większe, mniejsze, z różnego y, rodzaju fortyfikacjami, ale y, my, będąc w takim zamku, bardzo często czujemy y, pewnego rodzaju separację. Nie jesteśmy, czasami słyszymy, że y, trudno nam jest poczuć kontakt a, a z życiem, w szczególności jak stajemy się coraz starsi, mijają, mijają lata, potrafimy się bardzo mocno w takim zamku mm, zaszyć. I, i trudno jest wyjść na zewnątrz i poczuć taką więź i z życiem, i z, z innymi ludźmi. To, co Budda zauważył, to fakt, że ten zamek jest tylko konstrukcją naszego umysłu, bo on tak naprawdę nie istnieje. Nie ma czegoś takiego jak forteca, którą możemy sobie zbudować, w której jesteśmy bezpiecznie oddzieleni od życia. Tak naprawdę ta forteca, ona jest czymś, co nas ogranicza. I kiedy zauważamy ten fakt, powoli mury tego zamku zaczynają się, się kruszyć i ten zamek tak naprawdę po pewnym czasie on popada w ruinę, czyli rozpada się i wtedy jest takie poczucie, gdzie zaczyna, zaczyna pojawiać się, się życie. My z tego zamku naprawdę możemy wtedy wyjść. To jest tak zwany etap, w buddyzmie mówimy o takim etapie wglądu, kiedy zaczynamy widzieć, że tak naprawdę te rzeczy, których tak, tak często mocno pilnujemy i strzeżemy, one, one tak naprawdę nas trzymają nas w takich okowach, okowach tego, um, okowach, w okowach lęku, w okowach strachu i takiej nieumiejętności czasami bycia w życiu. Więc to był taka, taki ten trzeci wgląd, który spowodował, że Budda tak naprawdę wyszedł, wyszedł z tego wszystkiego, co go do tej pory więziło i stał się, stał się wolny. Więc jeśli chodzi o taką praktykę związaną z tymi światowymi, światowymi wiatrami, to mm, mm, z tej historii są takie trzy lekcje, czy trzy nauki, które możemy ewentualnie mm, mm, dla siebie wyciągnąć. Pierwsza to jest nauka związana z rozwijaniem uważności. Druga to jest nauka z rozwijaniem życzliwości. I ta trzecia nauka to jest nauka, która ewentualnie ona jako efekt tych dwóch pierwszych zaczyna się pojawiać. To jest taki wgląd w tą naturę, jak rzeczy naprawdę się mają. I to jest coś, kiedy to się pojawia, my powoli zaczynamy wychodzić na zewnątrz, ten zamek zaczyna powoli yy, a się yy, rozpadać. Więc to są takie trzy rzeczy, o których chciałem a, wspomnieć i yy, jako yy, pytania do dyskusji chciałem yy, zaproponować, żebyśmy yy, zastanowili się po pierwsze nad tym, czy te wiatry, czy te światowe wiatry, kiedy one wieją, czy my jesteśmy w stanie w ogóle zauważyć, że one są obecne? To jest takie pierwsze pytanie dotyczące tej praktyki uważności, rozwijania świadomości. A drugie pytanie to, czy, czy w momencie, kiedy te wiatry są obecne, czy, a w szczególności wtedy, kiedy są te trudne chwile, czy ta życzliwość w ogóle pojawia się? Czy jest ona obecna, czy jesteśmy w stanie coś takiego praktykować, czy praktyka metty jest obecna w życiu? A trzecie pytanie, czy mamy kiedykolwiek takie na chwilę chociażby refleksję, że życie to jest zdecydowanie więcej niż nam się wydaje? Czy jesteśmy czasami w stanie zauważyć taką, taki nieustanny przepływ tego życia i czy potrafimy pozwolić sobie na taką chwilę, no nawet czasami takiego popłynięcia właśnie na, na tej fali życia. To takie trzy pytania, które y, chciałbym zasugerować, żeby, żebyśmy teraz o tym porozmawiali, tak jak do tej pory.